Hi YouTubers! Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Ja wiem, tęskniliście za mną. Nie było mi aż dwa tygodnie, przepraszam, ale dodawałem mnóstwo filmów na Hej Łobuzy. Jak wiecie, dodajemy tam filmy codziennie, więc jeżeli chcecie śledzić, co się dzieje u mnie codziennie, wpadajcie tam, subskrybujcie koniecznie, żeby być na bieżąco. A dziś kolejny Insta Test, bo tak o to prosiliście, było mnóstwo łapek w górę, więc nagrywam specjalnie dla was. A dzisiaj co będziemy testować? Zobaczcie sami. Tutaj. Super, super. Fajnie, fajne. Okej, moi drodzy, jak widzieliście na tym filmie, pokazują nam jakąś wyciskarkę. Właśnie taką wyciskarkę. Taką wyciskarkę są trzy jakby zbiorniczki do wyciskania soków z owoców. Pomarańczy, cytrynek i takich podobnych. My to dzisiaj przetestujemy, czy to, to tak naprawdę działa, czy to jest ściema, czy tutaj nic nie cieknie, tak jak widać na filmiku, czy dużo soku z tego wychodzi, czy nie. No i przetestujemy to z wami. To jest to urządzenie i jakby to ma być nasz zbiorniczek. To ma być dobre, szczelne i w ogóle super. Zobaczymy, czy to, to prawda. To jest jakby talerzyk do naszego pomarańcza. Zobaczymy, przetestujemy to. Kręcamy do końca. O, teraz mam niby po bokach delikatnie ścisnąć. No nie wiem. Muszę tak, wiecie co? Ja wezmę, postawię sobie tutaj talerzyk. W razie czego jakby mi tu wyciekało. No niby nic nie cieknie. Dobra, ciekawe, czy to wyciśnie całą pomarańczę. Hmm, śmieszne. Może to można tak... Nie, bo to niby trzeba tak naciskać po bokach. Wtedy wyleci więcej soku, tak? Takie dwa na dziesięć to urządzonko. Powiem wam, że pomarańczka tak słabo się nam sprawdziła, ale wypróbujemy to teraz na cytrynie. Wciśniemy to. U. U. Ojo. No powiem wam, że z cytrynką to lepiej działa. Bajera taka, ale to, to ściema i gówno prawda. No powiem wam, że trochę zmarnowałem dwa owoce, przepraszam was bardzo, ale u mnie się one nie zmarnują, na pewno coś z nimi zrobię. Okej, moi drodzy, ja daję dwa na dziesięć. Nie wiem, czy sądzicie, że to było potrzebne nam w kuchni, użyteczne. Na pewno nie będę tu składał słomki i pił z tego na imprezie, bo to jest po prostu słabe. dwa na dziesięć, jeżeli macie jakieś filmy, podlinkowujcie w komentarzach, na Facebooku czy na YouTubie. Oczywiście subskrybujcie mój kanał po więcej, żeby być z filmami na bieżąco. Wpadajcie na mojego Facebooka, Instagrama i to by było chyba tyle na dziś. Trzymajcie się, pozdro, D G!